Cześć, nazywam się Lucjan Zabiegany Jogin. Witam Was serdecznie. Postanowiłem, że dzisiaj przygotuję taki filmik odnośnie rytuałów tybetańskich. Taki filmik już znajduje się na moim kanale. Było 5 podstawowych rytuałów tybetańskich. Ale teraz dodamy ten szósty, o którym wspominałem w tym pierwszym odcinku. On jest troszeczkę bardziej zaawansowany, chociaż samo ćwiczenie jest bardzo proste, nawet być może bym powiedział, że prostsze fizycznie do wykonania niż wcześniejsze 5 rytuałów. Natomiast mentalnie może być dużo trudniejsze. Chodzi o to, po co jest ten rytuał. Chodzi o to właśnie w tym rytuale, że on ma na celu jakby zmniejszenie energii seksualnej i przetworzenie jej w energię twórczą. Zmniejszenie pożądania, zmiana rodzaju tej energii, tak? Czyli warto w ten sposób do tego jakby podejść, no i też nie oczekiwać rezultatów takich, że raz to zrobimy i od razu nam się wszystko będzie tak, jakbyśmy sobie wymyślili, tak? Trzeba trochę też cierpliwości do tego wykazać, ale warto to ćwiczyć. Na początku będziemy układać dłonie na biodrach. Pamiętaj o tym, żeby wydłużyć, wyciągnąć kręgosłup. Dopiero później z wydechem będzie ten skłon wykonywany. Ważne, żeby ten wydech wykonać do końca, czyli pozbyć się całego powietrza i resztek powietrza z płuc, a potem głęboki wdech. No, za chwilę zaprezentuję na filmiku to ćwiczenie, ten szósty rytuał. Także no, życzę owocnej praktyki. Można ten szósty rytuał dodać do poprzednich 5, jeżeli te 5 już macie opanowane, tak? Jeżeli faktycznie jakiś czas temu, bo było dosyć dużo wyświetleń w porównaniu do innych moich filmów, tych rytuałów, cieszyły się dosyć dużą oglądalnością, więc zakładam, że jakiś procent z Was rzeczywiście przyjął te rytuały jako swój taki poranny rytuał, zaczął je praktykować, no i można wtedy dodać ten szósty jeszcze tak dodatkowo, jeżeli czujecie oczywiście, że to jest temat dla Was. Także polecam, na pewno jest to bardzo fajna sprawa i życzę jeszcze raz owocnej praktyki. Zapraszam do filmu. A więc zapraszam Cię do szóstego rytuału.